Jak działa marketing automation? Po pierwsze, segmentacja odbiorców. Systemy marketing automation zbierają i segmentują dane o istniejących bądź potencjalnych klientach na podstawie ich zachowań na stronie. Potem automatycznie kierują do nich dopasowane komunikaty w różnych kanałach, na przykład w serwisach społecznościowych lub za pomocą mailingu. Po drugie, punktacja, tak zwany lead scoring. Na podstawie działań, które wykonuje użytkownik na naszej stronie, system przypisuje mu punkty. Te punkty może dostać za samo wejście na stronę, zapoznanie się z podstroną ofertową, dodanie produktu do koszyka lub dokonanie zakupu. System automatycznie ocenia tych użytkowników i pokazuje precyzyjne dane, którzy użytkownicy są bliżej końca lejka marketingowego, a którzy wymagają jeszcze dogrzania lub nie są jeszcze zainteresowani naszym produktem bądź usługą. Po trzecie, systemy tworzą dynamiczne i spersonalizowane treści dostosowane do konkretnego odbiorcy. Dzięki temu użytkownik otrzymuje treści dopasowane do jego zainteresowań, jak i do etapu lejka, w jakim się znajduje. A to przekłada się na wzrost satysfakcji użytkownika.